Cześć wariacie. Bardzo się śmiałem, bardzo dobre to było, bardzo dobre to było.
Bo my zostajemy z fajnymi pranksterami. No naprawdę.
Ale to co, Pajno wpadł na ten pomysł?
Yy, nie, po części. Po części.
Czyli pół na pół.
Pomysły i po prostu my tworzymy jedność i razem jesteśmy silniejsi.
To tak jak drużyna, nie? A, bo było opóźnione, więc...
To jest coś nieprawdopodobnego, bo mówiliśmy o tym błędzie Mortenisa, teraz w podobny sposób zachował się ich Mekeme J, który był ostatnim zawodnikiem i też po prostu źle piłkę Źle obliczył i się z nią po prostu minął.
Robert, komentarz. Czy jesteście zaskoczeni meczem Wisła Kraków? Niepomnik.
Mariusz Fornalczyk, prosimy o głos.
Prosimy o głos.
Nie jestem zaskoczony.
Dlaczego?
Czyli spodziewałeś się, że...
Trzy mecze z Wisłą Kraków, Puszcza trzy razy wygrywała i wiedziałem, że tym razem... Tak myślałem, że tym razem będzie tak samo. Teraz proszę głos... Y...
Kandydat numer dwa.
Jakuba.
Yy, ja jestem zaskoczony.
Ale przedstaw się.
Krzysztof Bąkowski, Stal Rzeszów.
Jakub, Jakub.
<laughs> e, jestem zaskoczony. E, dziękuję.
Pan numer trzy.
Kasper Karasek.
Jestem zaskoczony, zdecydowanie.
Czyli...
Myślałem, że dzisiaj Wisła to dźwignie.
Czyli zaskoczenie dwa, Fornalczyk jeden. Czyli jak zwykle.
No, czyli Fornal mądrzejszy.
Pod prąd.
Pod prąd.
Bardzo dobre spotkanie, zobaczycie. I myślę, że na korzyść Beniaminka, czyli nie faworyta tego spotkania.
Czarny koń, baraży.
Czarny koń baraży, tak. I faworyt finału? Nie, może niekoniecznie.
Kasujemy, kasujemy przed meczem.
Ale Słuchajcie, obyśmy się wszyscy cieszyli po tym spotkaniu, tylko tego życzę kibicom Stali Rzeszów i wszystkim kibicom podkarpackiej piłki. Pozdrawiam.
Jak przeczucia dzisiaj?
Zwycięskie.
Zwycięskie, no a jakieś macie wewnętrzne e, przeczucia odnośnie konkretnego wyniku?
dwa jeden dla Termaliki.
dwa jeden.
Samo, tak.
Tak, dwa jeden, dwa jeden, dwa jeden, dwa jeden.
Tak.
trzy jeden.
Albo karne.
No bo karne? Chciałbyś karne?
To fajne, no.
Dawaj!
If you wanna find a place, you got to leave your space. Oh. 'Cause that's the only way you're gonna elevate. Yeah.
You gotta hold the line till it's your time. Oh, yeah. And just let your spirit shine. But sometimes there ain't no easy way.
Panowie, wiem, że nikogo nie trzeba dzisiaj specjalnie motywować, ale chciałem wam coś powiedzieć, że byłem w wielu drużynach, tak jak, tak jak na pewno wy. I czasami wychodziło się bez przekonania, nie wiedziałeś co, jak koledzy się zachowają, nie wiedziałeś, jaki jest plan, a tutaj dzięki wam wszystkim nigdy czegoś takiego nie poczułem. I dzisiaj wiem o tym, że jak wyjdziecie na boisko, to każdy będzie sobie pomagał, bo dwa lata docieraliśmy się jako drużyna, dwa lata na to pracowaliśmy i zbieraliśmy doświadczenie, żeby być kurwa gotowym na dzisiaj. Dawaj głowa! Dawaj, dawaj, dawaj!
Ona mi jakoś kurwa nie wiem, nogę
Ciśniemy dalej, ciśniemy.
Dobra, dobra. Dobra, panowie, nic się nie dzieje, kurwa, jest okej.
Trzeba siedzieć dalej na nich, kurwa. Żeby się nic nie zmieniło, cały czas to samo. Znaczy w obronie, bo oni takie...
Głowa, to przesuń gdzie indziej, bo tutaj będzie
Panowie, dawać, ej, grajcie piłą, bo nawet jak miniesz jednego, a oni już wracają. To, to co z tego, że jednego miniesz, jak dziewięciu wróci? Dawać piłą! Tak jak graliśmy, miażdżymy ich połowę, to dawać,
Sytuacje są, tylko wpierdolić, skoncentrować się, dawaj, kurwa!
To jest to, zbicie i od razu. Idealnie. Jeden najbliższy poszedł Ramilek, a reszta w tył, dawaj. Jest posprzątane. I zbić sobie przewagę. Pany. Wiara to jest raz. Pewność siebie to jest dwa. A trzy wabank. Do samego pierdolonego końca. Ile fabryka dała, nie oszczędzać się. I jedziemy do ataku.
Ale ty, idziemy.